Pszczółkę Maję?
Nie.
Już obejrzysz pszczółkę Maję, Asia.
A którą część?
Asala.
Ale którą część Astrala?
Chudy.
Asia, a może być pszczółka Maja?
Chudy.
Nie.
A co?
Nie? A co?
Chudy?
Możesz nie ruszać mojej nogi, synek?
Astrala 2?
Ale jest duży.
Asia jest duża? Asia ile ma? 2?
Tego.
Nie, Asia ma 4 już.
Nie, Asia ma 2.
Mama tego, ale ma duży,
Ile Asia ma?
4.
ale ma duży.
Pokaż, ile masz, Asia.
Duże, duże, duże.
Nie ruszaj tego.
Masz 4.
No, Asia powie.
Nie, Asia ma 2.
Poczekaj, no Asia powie. Ile Asia ma?
1, 2,
I starczy.
3,
Jeszcze 3 nie masz, Niunia. Masz 2,5.
2,5.
2,
I pół.
I pół.
1, 2 i pół.
Tutaj popatrz, to są
Niecały.
7, 8,
To jak masz tak i potem dostaniesz tyle.
2.
9,
2. To jest 2.
2,5, tak.
Kiedy dostanie ja tak?
10, 10, 10!
Ty już tyle miałeś, nie już. Teraz masz 4.
A potem będziesz miał tyle.
Asala, no może włożyć Asala.
A może pszczółkę Maję?
Nie. Nie.
Co? Pszczółkę Maję Asia obejrzy? I Gucia?
Nie.
I muchę Bzyk?
Nie.
A może tak?
Ja wiem tylko nic fajne na drodze Alex.
I konik polny Alex oczywiście. No Asia, pszczółka Maja?
Konik polny Filip.
Nie. To Asala.
Nie.
Toy Story?
Tak, to twoje. To twoje.
Która Toy Story?
Tata.
Dwa.
2?
Tata, tata,
Z Jessie?
Tak, i żółty, i
tata. W niedobrym basę.
kij. I kij. Pane.
Konik polny?
Tak.
A gdzie jest konik polny w Toy Story?
Asia znalazła wczoraj konika polnego, nieżywy. Nieżywy był ptak przed domem.
Mhm. Ja trzymam za jego nogę.
Czytam.
Tam mu wyrwała nogi.
Bo był suchy już, no. Wypadły same.
No ale wyrwała mu, no.
A ja dałem mrówką. Ja dałem mrówką, wiesz? Ja dałem mrówką.
Wiem.
I one lubiły mnie.
Pokaż mi, pokaż mi.
Nie pokażę.
Ej, pokaż mi.
Ale nie podchodź tak blisko, bo w ogóle nie widać cię, synek.
Nie widzę, widzę.
A co chcesz zobaczyć?
Asia chce widzieć? Co chcesz zobaczyć?
Pane, pane.
No ale tata patrzy teraz.
Dawaj, pokaż mi. Pokaż mi.
Pokaż.
Tak.